W czasie wieczerzy z uczniami Jezus wzruszył się do głębi i tak oświadczył: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeden z was mnie wyda. Spoglądali uczniowie jeden na drugiego, niepewni o kim mówi. Jeden z jego uczniów, ten, którego Jezus miłował, spoczywał na jego piersi. Jemu to dał znak Szymon Piotr i rzekł do niego: Kto to jest? O kim mówi? Ten, oparłszy się zaraz na piersi Jezusa, rzekł do niego: Panie, któż to jest? Jezus odparł: To ten, dla którego umoczę kawałek chleba i podam mu. Umoczywszy więc kawałek chleba, wziął i podał Judaszowi, synowi Szymona Iskarioty. A po spożyciu kawałka chleba wstąpił w niego szatan. Jezus zaś rzekł do niego: Co masz uczynić, czyń prędzej. Nikt jednak z biesiadników nie rozumiał, dlaczego mu to powiedział. Ponieważ Judasz miał pieczę nad trzosem, niektórzy sądzili, że Jezus powiedział do niego: zakup, czego nam potrzeba na święto, albo żeby dał coś ubogim. On więc po spożyciu kawałka chleba zaraz wyszedł, a była noc. Po jego wyjściu rzekł Jezus: Syn Człowieczy został teraz otoczony chwałą, a w nim Bóg został chwałą otoczony. Jeżeli Bóg został w nim otoczony chwałą, to i Bóg go otoczy chwałą w sobie samym i to zaraz go chwałą otoczy. Dzieci, jeszcze krótko jestem z wami. Będziecie mnie szukać, ale jak to Żydom powiedziałem, tak i teraz wam mówię, dokąd ja idę, wy pójść nie możecie. Rzekł do niego Szymon Piotr: Panie, dokąd idziesz? Odpowiedział mu Jezus: Dokąd ja idę, ty teraz ze mną pójść nie możesz, ale później pójdziesz. Powiedział mu Piotr: Panie, dlaczego teraz nie mogę pójść za tobą? Życie moje oddam za ciebie. Odpowiedział Jezus: Życie swoje oddasz za mnie? Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, kogut nie zapieje, aż ty 3 razy się mnie wyprzesz. Skoro niektórzy z uczestników ostatniej wieczerzy myśleli, że Jezus powiedział do Judasza: zakup, czego nam potrzeba na święto, to prawdopodobnie nie do końca zdawali sobie sprawę z tego, że wieczerza, którą spożywają z Jezusem, rzeczywiście jest wieczerzą paschalną. Skoro przypuszczali, że Jezus dopiero każe Judaszowi robić zakupy na święta. Tak niewiele rozumieją.
Składają obietnice bez pokrycia. Wiele im się wydaje, ale znakomita większość błędnie. Zwłaszcza Piotrowi, który jest przekonany, że da radę pójść za Jezusem. Tym uczniom, którzy jak tak niewiele rozumieją, Pan mimo to zastawia stół paschalny. Tym uczniom, którzy składają obietnice bez pokrycia, tak niewiele pojmują, tak bardzo przeceniają swoje siły, swoje mniemania. Piotrowi, który za chwilę zdradzi, Jezus składa taką przepiękną obietnicę. Teraz ze mną pójść nie możesz, ale później pójdziesz. Wobec Judasza, o którym Jezus wie, że go wyda, że go sprzedał, Jezus ma tyle czułości, tyle delikatności. Najwidoczniej podaje mu ten umoczony kawałek chleba w taki niesłychanie dyskretny sposób, że żaden inny z uczniów tego nie widzi, skoro nie reagują, a przed chwilą przecież dopytywali się, kto to, Panie, kto to? Sam ten gest umoczonego chleba jest gestem niesłychanej czułości. Kiedy dziadek króla Dawida, Booz, chciał okazać swoje względy Rut, to na polu podczas przerwy w pracy zaprosił ją przy wszystkich, aby swój chleb maczała w jego misie, wyróżniając ją w ten sposób, pokazując, że nie jest obcą, że nie jest kimś z marginesu, ale że jest dla niego szczególnie ważna, że chce się o nią szczególnie zatroszczyć. Kiedy po grzechu z Batszebą, po zamordowaniu jej męża Uriasza, prorok Natan przychodzi do króla Dawida, opowiada mu bajkę o biedaku, który miał jedną, jedyną owieczkę i o bogaczu, który miał całe stada, ale kiedy przyszedł do niego gość, to zabrał tę jedną, jedyną owieczkę owemu biedakowi. I kiedy Natan, prorok, opisuje relację tego biedaka z ową owieczką, mówi, traktował ją jak córkę, spała w jego łóżku, podawał jej chleb maczany w swoim kubku. Dwa razy ten gest umoczonego chleba pojawia się w Starym Testamencie. Za każdym razem jest gestem miłości, gestem szczególnej troski, szczególnej czułości. Ten gest Jezus wykonuje wobec Judasza, o którym wie przecież, że go zdradził, że go sprzedał. Tu wobec nas, którzy raz po raz sprzedajemy Jezusa, On wykonuje ten gest pełen czułości na każdej jednej Eucharystii, na której jesteśmy. Jest taki moment tuż przed komunią, że kawałek konsekrowanego chleba ciała Pańskiego umieszcza się w kielichu z krwią.
Spożywamy ten umoczony chleb. Nam, którzy tak niewiele rozumiemy i pojmujemy, nam, którzy składamy obietnice na wyrost. Nie było ich w tym Wielkim Poście? Jezus składa przepiękne obietnice. Później pójdziesz do nas i wobec nas ma taką cierpliwość i taką czułość. I być może wejść z Panem w Jego Paschę, a tego przecież wszyscy pragniemy, to w pierwszym rzędzie oznacza przyjąć tę czułość, tę cierpliwość Jezusa, tę Jego wyrozumiałość, tę Jego delikatność wobec mnie. Zgodzić się na nią, pogodzić się raz jeszcze w życiu z tym, że tak bardzo jej potrzebuję. Amen.